Cześć, to Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie po krótkiej przerwie, jaką miałem na wczasy, wakacjowanie i relaks. I wracam dzisiaj z filmem, tak żeby wejść z powrotem w klimat częstego nagrywania, czy też transmitowania na żywo. I zacznę od takich moich wrażeń, które miałem po, po filmie, który oglądałem pierwszy raz, e, dosłownie dwa dni temu w telewizji, w telewizorze, w T V N siedem. I e, moja żona ogląda ten film, patrzy i mówi mi, że to jest dobry film. Ja patrzę, widzę tego Amerykanina z długimi włosami i e, mówię, no przecież to jest te siedem lat w Tybecie, to chyba już widziałem, tak? A tu okazało się, że nie, to nie jest to, co ty gadasz, to jest Ostatni Samuraj, gdzie główną rolę gra scjentolog, najbardziej znany na świecie Tom Cruise. I o ile film sam w sobie jest ciekawy znaczeniowo i też um, jest ciekawie wyreżyserowany, są piękne zdjęcia, e, dużo można też szukać ciekawych konfliktów, które sprawiają, że ten film jest interesujący e, na takim poziomie bardziej zewnętrznym, czyli transformacja Japonii technologiczna, pewne zmiany w myśleniu ludzi, które faktycznie tam miały miejsce. Jest ciekawe to pod względem historycznym. Oczywiście to nie, nie ma co oglądać tego filmu, jeśli chcesz tam się uczyć z niego historii, no bo jednak to jest film amerykański, zamerykanizowany i wiecie, o co chodzi. Gdy jest film zamerykanizowany, to musi być rzeź, musi być, no musi być taka przaśna epickość aż. Także wiadomo, nie szukamy tutaj historycznego, tak jakby dobrego oddania rzeczywistości, ale mamy tutaj um, ciekawie przedstawiony ten klimat zmiany myślenia e, właśnie w tych czasach, gdy Japonia robiła ten, tą słynną transformację e, i e, nie będę się w ogóle tu skupiał właśnie na tym tak jakby bardziej takim zewnętrznym klimacie, chociaż on też jest ciekawy. E, chciałem zejść na poziom dość głębszy i taką ci ciekawą interpretację podrzucić, jeśli byś ten film sobie chciał obejrzeć, lub jeśli już oglądałeś, to możesz sobie pomyśleć trochę z tej innej strony. Zacznę od tego, że dużo ostatnio czytam Neville Goddarda, prac, czytam książkę teraz Neville Goddarda Tak jakby złożone jego różne wykłady, fragmenty z książek, przez Mitcha Horowitza to wszystko złożone. Główną ideą Neville Goddarda jest to, że tak jakby Biblia, Stary i Nowy Testament to są dramaty psychologiczne i tak jakby to, co one opowiadają, dotyczy nas na, jako jednostek, transformacji naszej świadomości. I taka interpretacja też była przez Neville'a użyta do hrabiego Monte Cristo, o czym wspominałem w jakimś tam filmie niedawno. I też teraz, gdy oglądam rzeczy, to też myślę pod, myślę trochę pod tym względem, jak to tak jakby to, co oglądam, te treści mają też wpływ, mają takie znaczenie jednostkowe, jakby je interpretować w ten sposób i co może być symbolem czego, co może oznaczać co. I o ile tu możesz też w tym filmie szukać tego znaczenia typowo, które często pojawia się w hollywoodzkich filmach, czyli tak jakby człowieka i jego technologicznego rozwoju jako czegoś, co jest złe dla planety i co sprawia, że człowiek nie jest szczęśliwy, to o tyle ta interpretacja, czy takie spojrzenie z tej strony, o której Ci powiem teraz, dotyczy zupełnie innego znaczenia. A mianowicie, gdy popatrzysz na ten film, tak jakby to wszystko działo się wewnątrz jednostki, czyli te wszystkie części psyche, te wszystkie postaci, które są w tym filmie, były częściami psyche. Dobrze znać trochę teorii Junga i jego archetypowych postaci, archetypowych archetypów, o których on opowiada, ale nawet bez tego, tak jakby możesz, możesz spojrzeć na ten film w zupełnie innym stopniu. Możesz spojrzeć na Toma Cruise'a, scjentologa, jako um, takie, taką postać bardziej z jednej strony cień, a z drugiej cień, który transformuje się przez tak jakby pomoc, powiedzmy, jaźni, przez pomoc też animy, czyli tej um, kobiecej części nas jako jednostki, um, transformuje się i z pomocą cesarza, powiedzmy, czyli jakby interpretować cesarza, Bóg, nadświadomość, coś, co jest daleko poza nami, ale jest też częścią nas. I to tak jakby przesunięcie go na swoją stronę. Bardzo interesujące też to jest pod względem właśnie tego, jak te klocki dopasowują się i jak transformacja, czyli taka typowa podróż bohatera, jaka jest w wielu filmach, w wielu książkach, o której mówił Joseph Campbell. Tutaj oprócz tego, jak to fajnie wygląda na poziomie zewnętrznym, tak samo lub bardzo podobnie tę transformację można odczytywać na poziomie wewnętrznym, psychologicznym lub nawet duchowym, jeśli popatrzysz na to z tej strony. I, i na to chciałem zwrócić uwagę też na liczne przekazy, które w tym filmie się mm, znajdują, związane z taką filozofią Zen, Wschodu, bo, bo to też jest bardzo ciekawe dla mnie, od zawsze interesuje się, fascynuje mnie ta filozofia Wschodu, szczególnie pod względem tego, jak mm, właśnie zwraca się w dużej mierze do bycia tu i teraz, do akceptowania i tak jakby przełamywania tej rzeczywistości. Zwraca się też dużo do tradycji, do mm, tak jakby archetypowych potrzeb człowieka. I tam jak zobaczysz tego człowieka zachodu, który na tym zachodzie dużo widział, dużo przeżył i jedyne czego chciał to samobójstwo, to gdy skonfliktujesz to, skonfrontujesz to z, tą, z tym wschodem, który dał mu pewne odpowiedzi na um, jego problemy i e, razem stworzył dopiero ten, tą postać, która faktycznie odnajduje w życiu to, czego szukała, odnajduje spokój, odnajduje znaczenie um, i rozwiązuje konflikt. Bardzo ciekawy film, nawet jeśli ta interpretacja, czy to, co Ci powiedziałem o tym psychologicznym znaczeniu, jest, jest szyte grubymi nićmi według Ciebie, to i tak ten film warto zobaczyć, nawet żeby przekonać się o tych zewnętrznych interpretacjach, tych podstawowych interpretacjach. I też nie jest to film nudny, bo jest to film pełen akcji i zdjęcia są też piękne, bo i kadry naturalne, i te właśnie psychologiczne, wschodnie, filozoficzne wpływy i Tom Cruise, scjentolog, o którym można mówić wiele, to aktorem jest dobrym moim zdaniem i w tej roli się świetnie sprawdził, nie widziałbym w niej nikogo innego. Co ciekawe, on był też współproducentem tego filmu, widziałem, także miał wpływ na to, jak ten scenariusz wygląda i jak ten film będzie realizowany. Wszystko razem daje historię bardzo interesującą na poziomie i tym bardziej zewnętrznym, ale też gdy trochę pokopiesz głębiej, poszukasz takiego znaczenia bardziej archetypowego i psychologicznego i spojrzysz na podróż tego Toma Cruise'a, czy tej świadomości jako jednostki, które, która te wszystkie postaci tworzą całość później, to jest też bardzo ciekawe pod tym względem i to mi się podobało. Przełamanie techniczne i tradycyjne też bardzo mi się podobało. Dobry film, nie wiem dlaczego go jeszcze nie widziałem.
Tyle chciałem Wam powiedzieć na dziś, na ten dobry początek kolejnego rozdziału w robieniu kontentu. Wierzysz w jakieś spiskowe teorie? Szymix, no podaj jakąś teorię spiskową, to Ci powiem, czy, czy wierzę. Ogólnie tak, wydaje mi się, że wiele rzeczy, które są uważane za spiskowe teorie, jest prawdą lub jest w nich ziarnko prawdy. Jedyną, która, <laughs> jedną z tych, które są moim zdaniem bez sensu, to jest oczywiście teoria o płaskiej ziemi. Ale oprócz tego jest wiele tekstów dotyczących teorii spiskowych, które gdy się je poczyta, gdy się poczyta więcej tych ludzi, którzy naprawdę zinwestygowali te tematy, wtedy tak jakby dużo łatwiej jest podjąć decyzję, że to może być prawdą, niż gdy mamy, jedna wiedza, którą mamy, to jest tak jakby z tych mediów mainstreamowych. A ogólnie teorie spiskowe to jest ciekawy temat po prostu. Jakie, byku? Jaka jest teoria spiskowa ciekawa? dziewięć jedenaście, podstawowa ciekawa teoria spiskowa, którą warto zinwestygować. A teorie o tym nowym porządku świata też są bardzo ciekawe, też je warto zinwestygować. QAnon, obecnie modna teoria spiskowa, to jest coś, co, co też jest bardzo ciekawe i tutaj prawie na pewno jest wpływ tutaj służb amerykańskich a, lub wojskowych, którzy tak jakby te informacje wysyłają w świat. Bardziej śledzę te teorie spiskowe na zachodnie niż, niż nasze. U nas jest oczywiście ten samobójca, e, który, który wędruje i zabija na przykład. No to prawda, Szymix, oczywiście. Dlatego trzeba uważać i trzeba od, od... Ciężko to zrobić, ale trzeba tak jakby umieć albo raczej próbować wyczuć, kto działa po coś, a kto nie. Też to nie jest tak, że ja mówię, że te teorie są na pewno, te teorie spiskowe są na pewno prawdziwe, tylko to jest, są ciekawe tematy do tak jakby przyjrzenia się temu, nie? A to to tak, oczywiście. Lubię oglądać Starożytnych Kosmitów, lubię ten program, ale w wielu miejscach on, wiadomo, jest szyty grubymi nićmi, jest zrobiona, robione są rzeczy, żeby, by, żeby była sensacja, żeby były kliknięcia i e, to jest jedna z rzeczy właśnie, która, która jest pełna tego. Paleoastronomia.
Ale ogólnie nie, nie, najczęściej nie odrzucam teorii spiskowych jakoś a od razu, szczególnie gdy wydaje mi się, że mają trochę sensu. Ale też nie jestem w nich wcale ekspertem, dlatego się najczęściej nie wypowiadam sobie na kanale o teoriach spiskowych. To nie jest coś, czym się zajmuję jakoś głębiej, to jest coś, co dla przyjemności inwestyguję. Po prostu to jest ciekawy temat. Ciekawy temat. Dobrze, moi drodzy, już dwanaście minut. Fajnie, Szymic, że byłeś. A no. To jest najgorsze też dlatego, Szymic, że kurczę, ludzie od alternatywnej medycyny wpływają na zdrowie ludzi innych, także... Ale z drugiej strony każdy musi decydować, co robi. Każdy decyduje, co robi. Ostatnio kolega mi powiedział, a ty promujesz keto na kanale, to co, jak komuś się coś stanie przez to, że przejdzie na keto, to, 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 to nie będziesz się czuł odpowiedzialny. Wiesz co, jak ja się mam czuć odpowiedzialny za to, co kto robi? Każdy ostatecznie jest odpowiedzialny za to, co robi i czy obejrzy sobie film na keto na moim kanale, gdzie mówię o swoich doświadczeniach, jak tego użyję, co z tym zrobi, to już nie jest moja odpowiedzialność. Niestety możemy dać narzędzia, możemy dać jakąś tam wiedzę, coś tam powiedzieć, ale każdy sam musi decydować. To prawda. Zarabiają na ludzkiej naiwności i desperacji. Dziękuję bardzo za oglądanie, moi drodzy. Wacław, Życie Poczciwe. Dzięki Szymix za czat. Widzimy się w kolejnym odcinku już wkrótce. W kolejnym odcinku recenzji książek w weekend. I wracam z regularnym kontentem, także sprawdzajcie Życie Poczciwe. Koniec wakacji. Do zobaczenia, cześć.